Hej, witam w Dębowej Chatce. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować sprawy zaginionych ludzi w miastach. Jeśli słuchaliście poprzednich odcinków, to mniej więcej powinniście kojarzyć fakty towarzyszące tym niecodziennym zniknięciom. Młody człowiek, bardzo często student, o ponadprzeciętnej inteligencji, znika z imprezy, która ma miejsce w centrum miasta. Nie odbiera telefonu. Po zgłoszeniu zaginięcia poszukiwania trwają kilka lub kilkanaście dni. Następnie zaginiony jest odnajdywany nieprzytomny lub martwy blisko rzeki lub zbiornika wodnego, często z obrażeniami głowy. Sekcje zwłok wykazują podwyższony poziom alkoholu lub i obecność narkotyku GHB. Dla niektórych nie ma w tych sprawach nic szczególnego. Młody człowiek popił, wszedł do wody, upadł i się utopił. Jednak w bardzo wielu historiach tego typu nie ma żadnych nagrań z monitoringu, pomimo ogromnej ilości kamer zlokalizowanych w miastach. Nikt nie wie, gdzie i kiedy zaginiony wyszedł. W jednym momencie był, a po chwili już go nie było. Bardzo często w tego typu sprawach policja od razu przeszukuje pobliskie rzeki i jeziora, skanuje je sonarem, nie znajdując nic, po czym, gdy tylko kończy się akcja poszukiwawcza, ciało pojawia się w miejscu, gdzie przez poprzednie dni mundurowi prowadzili poszukiwania. Pierwszą omawianą sprawą jest zaginięcie polskiego pracownika IT w Chicago, Krzysztof Szubert, 21 lat. Zaginął 3 grudnia 2022 roku. Krzysztof pochodził z Tychów, wyjechał do USA i mieszkał w hotelu w mieście Joliet, znajdującego się na przedmieściach Chicago od 12 listopada tego roku. Pracował w dziale IT dla firmy NAP Incorporated. Według oficjalnych informacji zaginął około godziny 21:45 wieczorem w sobotę 3 grudnia podczas świątecznej imprezy w barze River North Howl at the Moon. Cytat z wypowiedzi jego kolegi Michała Wojańskiego pojawia się w kilku artykułach zarówno po polsku, jak i angielsku. Widziałem, jak tam stał, a chwilę później go tam nie było. Nikt nie widział, jak wychodził. Następnego dnia w niedzielę poszedłem do jego pokoju i zapukałem do drzwi. Był pusty, nie było go. Po zakończeniu imprezy jego znajomi zamówili Ubery, aby dostać się z powrotem do hotelu. Wszyscy myśleli, że Krzysztof zamówił taksówkę i pojechał do hotelu wcześniej. Uznaliśmy, że skoro nie mogliśmy go znaleźć wewnątrz baru, nie odbierał telefonu, to po prostu wziął Ubera i pojechał z powrotem z kimś innym, powiedział inny kolega Krzysztofa, Michał Osiecki.
Gdy następnego dnia jego koledzy zorientowali się, że Krzysztofa nie ma w pokoju, zgłosili go jako osobę zaginioną, a następnie udali się do Howl at the Moon, aby rozwiesić plakaty z jego zdjęciem i odtworzyć trasę, jaką mógł przejść z baru do hotelu. 4 dni później, czyli w środę, 7 grudnia o godzinie 1:55 w nocy, Krzysztof został znaleziony na plaży Oak Street. Miał ranę po prawej stronie głowy. Po przewiezieniu do szpitala Northwestern Memorial Hospital stwierdzono zgon. Chicagowska policja prowadzi dochodzenie w sprawie śmierci Polaka, która od początku nie była traktowana przez śledczych jako zwykłe utonięcie. Śledczy biorą pod uwagę zarówno wypadek, który spowodował uraz głowy, jak i udział osób trzecich, łącznie z morderstwem. W czwartek rodzina Krzysztofa wydała oświadczenie. Siostra mężczyzny, Anna Schubert, powiedziała, że jej brat był dobrym, wrażliwym, inteligentnym dzieckiem. Był praktykującym katolikiem, modlącym się kilka razy dziennie. Był uczynny, wszystkim pomagał, nie potrafił kłamać. Uwielbiał fotografię, jazdę na rowerze, bieganie, spacery. Jako dziecko pływał. Nie brał narkotyków, nie palił, nie miał jeszcze dziewczyny. Sprawa ta wydaje się być kopią innych spraw z serii Missing 411 A Sobering Coincidence. Bardzo ciekawe, co ujawni raport toksykologiczny, jaki był poziom alkoholu we krwi oraz czy znaleziono jakieś inne substancje, w tym GHB. Co najciekawsze w tej sprawie to to, gdzie Krzysztof był przez 4 dni. Jeśli się zgubił, to dlaczego nie zadzwonił do znajomych lub do rodziny? Według doniesień prasowych został znaleziony nieprzytomny, a zgon stwierdzono dopiero w szpitalu. To znaczy, że nie wpadł do wody pod wpływem alkoholu lub narkotyków w dniu zaginięcia. Chicago to nie jest małe prowincjonalne miasteczko, gdzie możesz przejść niezauważony. Mieszka tam ponad 2,7 miliona ludzi. Krzysztof ostatni raz widziany był w barze Howl at the Moon. Bar ten znajduje się zaledwie 14 minut drogi od hotelu Sheraton. W tym miejscu po raz ostatni widziani byli opisywani w poprzednim filmie Trevor Hoheisel oraz Matthew Sumakis. Pytań w tej sprawie jest bardzo wiele, a odpowiedzi praktycznie wcale. Krzysztof często kontaktował się z rodziną. Odliczał dni do powrotu do kraju. Do Polski miał wrócić 17 grudnia. Sprawa numer 2. Brandon Landau, 18 lat. Zaginął 4 marca 2012 roku. Historia Brandona przypomina sprawy z innych książek serii Missing 411. Jego ciało zostało znalezione w małym strumieniu oddalonym aż o 136 km od jeziora Michigan, 32 km od rzeki Mississippi i ponad 3 km od rzeki Rock.
Wiele ofiar opisywanych przez Paulidesa znajdowanych jest na brzegach zbiorników wodnych lub bezpośrednio w rzece lub w strumieniach. To, w jaki sposób się tam znalazły, do tej pory nie udało się ustalić. White Pines Forest State Park znajduje się w północnym Illinois, na zachód od Chicago. Stanowi świetną ucieczkę dla ludzi mieszkających w wielkim mieście. Posiada 40 domków, a cała okolica porośnięta jest gęstym lasem. Jest to idealny krajobraz do wypoczynku. Brandon Landau był świeżo upieczonym studentem w Illinois Wesleyan University. Studiował nauki polityczne. Był wyróżniającym się absolwentem Riverdale Kingsbridge Academy w Nowym Jorku. Nauczyciele, rodzice i uczniowie twierdzili, że Brandon był jednym z najbardziej przyjaznych, miłych i uczynnych ludzi, jakich można było spotkać. Bractwo z Wesleyan sponsorowało weekendowy wypad dla studentów do White Pines od 3 do 5 marca 2012 roku. Studenci mieszkali w domkach. Był to pierwszy weekend sezonu turystycznego, więc byli tam pierwszymi gośćmi w 2012 roku. Z raportów śledczych wynika, że imprezy trwały w najlepsze przez całą noc. W ich trakcie młodzi ludzie przemieszczali się pomiędzy domkami w północnej części parku. Świadkowie pamiętają, że ostatni raz widzieli Brandona około 2 w nocy 4 marca 2012 roku. Zeznali, że w pewnym momencie stracili go z oczu. Impreza była tak głośna, że okoliczni mieszkańcy zawiadomili biuro szeryfa z powodu zakłócenia ciszy nocnej. Dokonano kilku aresztowań za picie alkoholu przez nieletnich. Podczas tej interwencji nikt najwyraźniej nie pomyślał o Brandonie. Późnym rankiem 4 marca rozpoczęły się jego poszukiwania. Zastępcy szeryfa hrabstwa Ogle zostali wezwani do parku o godzinie 11:16 w niedzielę 4 marca 2012 roku. Znaleźli Landana nieprzytomnego w strumieniu Pine Creek w południowym skraju parku. Brandon został zlokalizowany leżąc na kłodzie z nogami w potoku. Miał powierzchowne skaleczenia i otarcia. Helikopterem przewieziono go do Rockford Memorial Hospital, gdzie o 12:40 stwierdzono zgon. Koroner początkowo stwierdził, że nie można ustalić przyczyny śmierci. Jednak kilka tygodni po znalezieniu ciała zmieniono przyczynę śmierci na odurzenie i hipotermię. Ten przypadek może wydawać się zupełnie normalny dla kogoś, kto nie czytał książek Paulidesa. Fakt, że Brandon został znaleziony leżący na kłodzie, pasuje do wielu przypadków, które mogliście usłyszeć na tym kanale. Jeśli jesteś pijany albo pod wpływem narkotyków, to jakie są szanse na to, że będziesz szukać kłody na środku strumienia?
Osoba taka raczej padłaby na ziemię i leżała nieprzytomna. Brandon przeszedł przez cały park i został znaleziony w pobliżu stacji paliw przy samym wejściu. Musiał przejść przez główną drogę co najmniej dwa razy, a mimo tego nikt go nie zauważył. Koroner nigdy nie podał rzeczywistego poziomu alkoholu we krwi, tylko informację, że był odurzony. Woda płynąca w strumieniu lub korycie rzeki z łatwością ukryje ślady kogoś lub czegoś. Psy tropiące również mają problem z poszukiwaniami zaginionych w wodzie. Jeśli spojrzymy na mapę parku, to 99% terenu zajmuje ziemia, a tylko 1% woda. Czy wszystkie te sprawy to tylko wypadki, czy też kryje się za nimi jakaś mroczna tajemnica? Sprawa numer 3. Harsha Maddula, 19 lat. Zaginął 22 września 2012 roku. To kolejna historia genialnego ucznia. Harsha marzył, aby zostać lekarzem. Ukończył New Hyde Park High School z najlepszym wynikiem w swojej klasie. Był wybitnym pisarzem i przyjacielem dla wielu osób. Wybrał studia na Northwestern University w Evanston w stanie Illinois, w pięknym kampusie położonym nad jeziorem Michigan na północ od Chicago. Raport policji z Evanston na temat tego zdarzenia stwierdził, że 21 września 2013 roku Harsha przebywał w akademiku w pokoju swoich znajomych. Następnie opuścił go i poszedł na imprezę na 2013 Ridge Avenue w Evanston. Spożywał alkohol i przebywał tam do około 30 minut po północy. Ludzie widzieli, jak wychodził. Lokalizacja ta znajduje się około 9 przecznic na zachód od kampusu Northwestern University. O godzinie 12:35 w nocy Lindsay Wagner, przyjaciółka Harsha, zadzwoniła do niego i zapytała, gdzie się znajduje. Stwierdził, że wrócił do swojego pokoju w Public Affairs Residential College. Nagranie z monitoringu wokół akademika wskazywało, że jednak go tam nie było. Harsha zniknął we wczesnych godzinach porannych 22 września. Zgłoszono jego zaginięcie, a policja uniwersytecka rozpoczęła masowe poszukiwania. Policja uzyskała dane z telefonu komórkowego Harsha. Z informacji wynikało, że przeszedł on Ridge Avenue do portu Wilmette Harbor pomiędzy 12:15 a 1:07, po czym sygnał zniknął. Policja, próbując go zlokalizować, skupiła swoje wysiłki na porcie. Wysłano helikoptery wyposażone w kamery termowizyjne, nurkowie przeszukiwali wody, wokół łodzi użyto sonaru, a funkcjonariusze chodzili po nabrzeżu. Lokalna stacja Straży Przybrzeżnej w porcie przejrzała nagrania wideo z kamer. Nie znaleziono niczego dotyczącego zaginionego.
Pięciodniowe poszukiwania były niezwykle dokładne. Jednym z bardzo interesujących aspektów tej sprawy była pomoc FBI. Tak jak mówiłem to wielokrotnie w poprzednich filmach, FBI nie uczestniczy w poszukiwaniach osób zaginionych, pomaga w porwaniach lub w morderstwach. Raport policji z Evanston wskazuje, że agent specjalny FBI Tim Boruff uczestniczył w poszukiwaniach Harsha. Wygląda na to, że FBI zdaje sobie sprawę z tych nietypowych zaginięć studentów, więc jeśli agent tego biura brał udział w tej sprawie, to pisał raporty i przekazywał je swoim przełożonym oraz ewentualnym profilerom. W momencie, gdy wysiłki poszukiwawcze dobiegały końca, nastąpiła przerwa. 27 września 2012 roku o godzinie 19 rybak, który przebywał po zachodniej stronie w Wilmette Harbor w pobliżu wieży, zauważył ciało w wodzie, powiadomił policję. Miejscowi funkcjonariusze Straży Pożarnej i policji wydobyli ciało Harsha. Początkowo informowano, że nie wygląda na to, aby na ciele były widoczne ślady użycia przemocy. W tygodniach, które nastąpiły po odkryciu ciała, policja kontynuowała przesłuchiwania przyjaciół dziewiętnastolatka. Nie było jasne, dlaczego Harsha skłamał, mówiąc przyjaciółce wcześniej wieczorem, gdzie się znajduje. To, że znajdował się w okolicy portu, również było bardzo dziwne. Biuro koronera ujawniło w końcu swoje ustalenia. Poziom alkoholu we krwi Harsha wynosił 1,25 promila. Ustalono, że doszło do utonięcia z powodu upojenia alkoholowego. W pewnym momencie lekarz sądowy hrabstwa Cook stwierdził, że nie ma wystarczających dowodów, aby stwierdzić, czy był to wypadek, zabójstwo czy samobójstwo. Później zmieniono przyczynę śmierci na wypadek. 1 października 2012 roku jeden z przyjaciół Harsha udzielił wywiadu dla CBS New York na temat ustaleń hrabstwa Cook. On nie jest typem faceta, który by to zrobił. Powinno być to dokładnie zbadane. Raporty mówiące o przypadkowym utonięciu są moim zdaniem błędne. Jednym z intrygujących aspektów autopsji Harsha, który został ujawniony, ale nie został upubliczniony w wielu miejscach, było to, że zamek błyskawiczny jego spodni był rozsunięty. Kilku funkcjonariuszy stwierdziło, że oznacza to, że prawdopodobnie oddawał mocz do wody i wpadł do niej i utonął. Rodzina Harsha stwierdziła, że był on bardzo dobrym pływakiem i nawet pijany dotarłby do jednej z wielu drabinek w wodzie. Co jest równie ciekawe, to to, że tak samo jak w przypadku naszego rodaka, koroner stwierdził, że Harsha miał niewielką ranę głowy.
W wielu sprawach serii Missing 411 ofiary są znajdywane z rozpiętymi spodniami ściągniętymi do kolan, w miejscu, gdzie wody w pobliżu nie było. Ogólnie to sens szukania zbiornika wodnego, aby zwymiotować lub pójść za potrzebą, wydaje się niedorzeczny. Osoba, która jest w potrzebie, nie szuka portu, rzeki, jeziora czy strumienia, a po prostu robi to, co musi. Liczba przypadków, w których profesjonalni poszukiwacze dokładnie przeczesywali teren w poszukiwaniu ciała, a następnie to ciało znajdowało się dokładnie w miejscu, w którym prowadzono poszukiwania, została przedstawiona w moich filmach dziesiątki razy. Nie ma możliwości, aby wszystkie ekipy profesjonalnych poszukiwaczy były aż tak nieudolne. Przez kilka dni w porcie pracowali nurkowie, a także używano sonaru i nie znaleziono nic. I właśnie wtedy, gdy wszyscy wycofują się z poszukiwań, samotny rybak znajduje ciało. Ten sam scenariusz pojawia się bardzo często. Inną rzeczą, która również jest zastanawiająca, to to, w jaki sposób Harsha oddzielił się od swoich znajomych i znalazł się sam w wodzie. Jeśli spojrzymy na mapę, to miejsce, gdzie 19-latek był na imprezie, i port dzieli spory kawałek, co najmniej pół godziny piechotą. Poza tym port znajduje się na północ, a kampus na południe. Nawet jeśli był pod wpływem alkoholu, to po takim spacerze przetrzeźwiałby na tyle, aby zdać sobie sprawę, że okej, widzę wodę, łódki, to raczej nie jest mój akademik. Jednak jakimś cudem, według oficjalnych informacji, pijany pomylił drogę, poszedł do portu, przez telefon powiedział przyjaciółce, że jest w akademiku, będąc w porcie w trakcie załatwiania potrzeby fizjologicznej wpadł do wody, uderzając się w głowę, następnie jakimś cudem przez 9 dni jego ciała nie udało się zlokalizować, a gdy tylko poszukiwania się skończyły, pojawił się w miejscu, gdzie go szukano. Nie wydaje mi się, aby popełnił tak wielki błąd i pomylił drogę. Nie uważam również, aby znajdował się w wodach portu Wilmette w trakcie prowadzenia akcji poszukiwawczej. Pytanie, dlaczego skłamał swojej przyjaciółce i poszedł w zupełnie inną stronę? A co jeśli nie kłamał, tylko wydawało mu się, że mówi prawdę? Jeśli nie znajdował się w miejscu prowadzenia poszukiwań, to gdzie był przez prawie 9 dni? Dodatkową ciekawostką w tej sprawie jest to, że 4 lata wcześniej inny student mieszkający w tym samym akademiku zaginął w równie tajemniczych okolicznościach. Był to Trevor Boehm, a jego sprawę omawiałem w poprzednim filmie o tajemniczych zaginięciach młodych ludzi w miastach. To wszystkie sprawy w dzisiejszym odcinku. Co sprawia, że wszyscy ci młodzi, bardzo inteligentni ludzie kończą swoje życie w praktycznie ten sam sposób? Jak zawsze zapraszam do komentowania, lajkowania i pomocy przy promowaniu treści Dębowej Chatki. Do usłyszenia.